Siemka, dzisiaj taki unboxing, który nieczęsto się nagrywa, pierwszy raz na tym kanale, drukarka. Ponieważ jak to jest ze złośliwością drukarek, na pewno każdy wie, kiedy potrzeba wydrukować ważny dokument, ważną pracę, coś do urzędu, do pracy, do szkoły, to wtedy akurat nie działa. A kiedy trzeba wydrukować kolorowankę, bilety do kina, coś mniej ważnego, to działa bez problemu. I takie na przemian, działanie i niedziałanie <laughs> może się dziać kilka razy dziennie. Ale przychodzi ten moment, kiedy drukarka postanawia się zepsuć na dobre. No i mamy tutaj Brother DCP-J315W. Teoretycznie ona działa, ale kiepsko drukuje. Wymiana tuszów nie pomogła. Urządzenie wielofunkcyjne. Mamy ją od ponad 10 lat, może nawet 15, gdy byłem dzieckiem i działała no bez większego problemu. Trochę się czasem zacinała, wiadomo, czasem nie łączyła się z siecią, inne takie tam pierdoły, problemy takie mniejsze były praktycznie no przez cały czas użytkowania. Może pierwsze tam powiedzmy 3 lata działała bez najmniejszego problemu. O, i widzimy, że problem jest z czarnym. Dobrze drukuje w kolorze, a problem jest z czarnym ewidentnie. Nie wiem do końca dlaczego. Może ktoś wie, może napisać. Jakość nie, czarny nie, kolor ok, start czyszczenie. No i przeprowadzaliśmy to czyszczenie, które niewiele pomagało. Działa ona na zamiennikach. No cóż, i ma ona kolorowy wyświetlacz i przydawał on się teoretycznie do tego, że jak wsadzimy tutaj kartę SD bądź Memory Stick Pro Duo, to widzimy podgląd zdjęcia, które możemy wydrukować. No i 3 w jednym. Drukarka, kopiarka i skaner. Aktualnie może służyć tylko jako skaner, no bo jak widzimy nie drukuje dobrze na czarną, no to trochę lipa. Nabyłem za grosze na OLX-ie drugą taką identyczną uszkodzoną z przeznaczeniem na części, bo czułem w kościach, że niedługo zbliża się koniec tej drukarki. No i może z dwóch uda nam się złożyć jedną, bo tamta drukuje dobrze na czarno-biało, a miała problem z kolorem czerwonym, a ta natomiast nasza dobrze drukuje w kolorze, ale ma problem z czarnym, więc być może uda nam się coś wymyślić. Działała ona po Wi-Fi, po Wi-Fi i nie narzekałem do momentu, aż się nie zepsuła, chociaż no tak jak mówię, czasem mniejsze, większe problemy z nią były. No i widzimy, czyszczenie nic nie dało, więc zbliża się chyba koniec tej drukarki. I przyszedł czas na nową, którą chciałbym w tym odcinku odpakować. Boom. Jest to również Brother, ale dużo teraz drukarek dostępnych na rynku, nie wiem nawet czy nie wszystkie, mają taki system dolewania tuszów, dolewania atramentu. Jest to również 3 w 1, print, scan, copy. Tak samo. Czym się różni? Ma Wi-Fi działające na 5 GHz, jak każde nowe urządzenie. Jest to również DCP, ale z serii T. Oglądałem model nieco droższy z faksem, no ale faks nie jest potrzebny, a ta okazała się tańsza. I na czym jeszcze zależało? Na automatycznym druku dwustronnym, który sobie przetestujemy, no bo ten Brother tego nie posiadał, trzeba było zadrukowaną kartkę Wkładać po raz drugi do podajnika. 15 tysięcy stron, czarne, 5 tysięcy kolorowe. Prawdopodobnie można także nieoryginalne tusze tutaj dolewać. No i nie ma ona kolorowego wyświetlacza, ale tak jak mówię, stwierdziłem, że nie jest on potrzebny. Tutaj mamy informację, że ten tusz powinien być jednak mimo wszystko oryginalny. Kolorowe, atramentowe urządzenie, trochę zabawna nazwa. Tutaj mamy informację o zawartości kartonu i z boku również taka naklejka Wi-Fi, Wi-Fi Setup. Tak wygląda karton po zdjęciu góry. Patrzymy, co tu mamy po kolei. Atramenty, tak. Czarny, black, yellow, żółty. I tutaj prawdopodobnie dwa kolejne, cyan i magenta oraz dodatkowy black. To wyjmujemy. Przewód sieciowy zasilający. O, tutaj mamy już dwużyłową ósemkę. Nie mamy przewodu trójżyłowego. Ok, i mamy całą drukarkę. A więc jest i ona. I tak się prezentuje nasz nowy brat. Brother, zawsze jest ten żart. No i teoretycznie dość ubogi front panel, ale może o to chodzi, może jest wystarczający. Widzimy jednolinijkowy taki wyświetlacz standardowy. Tutaj kieszeń na papier pozaklejana. Tak to wygląda. Tutaj ten papier wkładamy zapewne. Ja będę korzystał raczej tylko z zwykłego A4. Tutaj model napisany dla odmiany od boku. Góra drukarki jest pusta. Ok, widzimy komorę skanera. Czy całość drukarki też nam się jakoś otwiera? O, tu się rusza front panel. Aha, ok, możemy sobie go ustawić tak pod górę prawdopodobnie. I tutaj otwieramy tą komorę dolewania. Będzie trzeba te tusze powlewać. Widać tutaj od frontu. Połączenie na USB mamy tym razem normalnie z boku drukarki i tutaj na ósemkę. Z tyłu tabliczka znamionowa, która informuje nas, że urządzenie pobiera ćwierć ampera, czyli jest dość energooszczędne. Otrzymaliśmy jeszcze instrukcję. Obserwujemy podobną tendencję jak w wielu urządzeniach, że mamy dostarczony w zasadzie tylko Quick Start Guide, Quick Setup Guide, czyli podręcznik szybkiej obsługi. I to jest takiej umiarkowanej grubości. Natomiast największe objętościowo jest to Product Safety Guide, czyli przewodnik bezpieczeństwa produktu. Polska część ma taką objętość, jest to kilka stron. Tutaj mamy odwiedź naszą stronę, aby uzyskać więcej informacji, że nie wolno wyrzucać razem z odpadami komunalnymi. Informacja o gwarancji. Oddział w Polsce znajduje się w Warszawie. Tutaj mamy informację o gwarancji. Tutaj informacje o kanałach 5 GHz. Są to takie kanały. I tutaj mamy user guide w kilku językach. Ok, czyli w pudełku mamy tylko te dwa guidy, podręczniki, przewodniki, a user guide mamy w internecie. Jak dla wielu urządzeń, żeby nie trzeba było drukować tego. Są one tylko w wersji online. Do Windowsa mamy Brother Utilities i taki troubleshooting tutaj szybki. Tak jak myślałem, Część rzeczy w tej instrukcji nie jest do końca normalne. Ta ikona ostrzega, aby nie połykać atramentu. Dosłownie. Tak, modele z faksem działają ze zwykłym gniazdem telefonicznym. Należy umieścić na płaskiej, stabilnej powierzchni. Nie kłaść ciężkich przedmiotów na produkcie, wiadomo, żeby nie pękła ta klapka od skanowania. Co do zasady, nie kłaść paluchów tam, gdzie nie trzeba. Ale tak jak w innych Brotherach, tutaj widzimy, że od tyłu klinuje się papier. Mam nadzieję, że to zjawisko nie będzie zbyt częste. Nie przenosić produktu chwytając za górę, to też wiadomo. Urządzenie należy przenosić umieszczając ręce pod urządzeniem. Nie należy połykać atramentu. Informacja o sieci LAN 2,4 GHz i 5 GHz. Co ciekawe, wykonywanie kopii niektórych rzeczy jest nielegalne. Wiadomo, banknotów. Z tego co wiem, drukarki nanoszą wtedy znak wodny i wiadomo, kto wydrukował. Obligacje, papiery wartościowe. A co ciekawe, nawet dokumenty dotyczące służby w siłach zbrojnych, znaczki pocztowe, dokumenty imigracyjne. Ciekawe. Do prowadzenia pojazdów silnikowych nie mogą być kopiowane ani skanowane licencje. No nie wiem, czy w Polsce. Do niektórych dokumentów dołącza się skan prawa jazdy. O samym użytkowaniu nie ma zbyt wiele, jest bardziej o bezpieczeństwie. Przechodzimy więc do quick startu. Zdejmij taśmę ochronną, włóż zwykły papier A4. Wiadomo, podłącz przewód linii telefonicznej, to tylko do tych z faksem. One mają tutaj gniazdo do telefonu. Ciekawe. Podłącz przewód zasilający, wybierz metodę konfiguracji, setup Brother. O wlewaniu atramentu też nic nie ma. Być może należy to robić na chłopski rozum tak zwany. Włóżmy papier. I teraz o co tutaj chodzi? Spróbujmy rozkminić. Tu się wciska. O co tutaj chodzi? Wiem już, na czym polega mój błąd. To należy rozszerzyć. O, i w ten sposób wkładamy papier. I teraz powinno być już git. Momentami jest głośniejsza niż stara, a momentami cichsza. Unboxing tuszów. Tuszy. Tuszów. Okej, ona ma taki specjalny lejek. Ciekawe, czy to rozwiązanie jest idiotoodporne. Znaczy, czy ja jestem w stanie się ubrudzić, robiąc to na przykład. A, to jest idiotoodporne. Wciskamy i to samo się napełnia. To samo spływa jak kroplówka. Nie musimy w nic celować, tam takie plastiki to zrobią. To jest jeszcze bardziej idiotoodporne niż myślałem. Nawet nie musimy tego wciskać, chociaż ciekawe, czy wciskanie coś da. Trochę przyspiesza, ale nie wiem, czy taki był cel. I co, i to ścieknie samo, całe? No chyba cała butla weszła. I to zamykamy. Spróbujmy tak napełnić wszystkie. To jest ciekawe, że właśnie nie mamy tego wkładu, tylko mamy butelki. O, ona się sama przedziurawia, jak to włożymy. Zgodnie z tym zaokrągleniem, chyba tak. I co? I wciskam. I wskoczyło. I nie leci. Bo wyskoczyło. Zgodnie tutaj z oznaczeniem. No wciskam. No i teraz się napełnia. Przygotuję sobie syjan.
Jestem ciekaw, czy to na pewno wszystko wyleciało z tych buteleczek, ale tu w tym blaku nic nie słychać. Czyli to jest chyba idealnie wyliczone, że buteleczka wchodzi na całość. Nawet widzimy, tu nie doszła do pełna. Jak odłączę, to już jest pusta. Czyli butelka starczy nawet na mniej niż całość. Ale to w sumie spoko, bo nie ma ryzyka przelania. Teraz cyjan. Może to jest taki system, który pozwoli uzupełniać te atramenty bez brudzenia rąk. I patrzcie, i wciskam i weszło. Płynie? Tak. Takie podciśnienie, jest taki cichy dźwięk, pyk, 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 pyk i to się samo napełnia. I to dość szybko, słuchajcie. Nie ma lipy generalnie, nie jest to jakoś strasznie czasochłonne, ale przez szerokość butelki możemy chyba tylko jeden naraz. A jak wymienialiśmy, to tylko wsadzamy pyk, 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 pyk. Także no, jak kto woli. Przygotowujemy sobie magentę. I co? I to już? Chyba już. Tak, pusty. Fajnie to wygląda, jak jest takie przezroczyste. O, a jednak troszeczkę brudzi. Nie ma chyba jednak systemu całkowicie bez brudzenia. To jeszcze teraz magenta. I teraz tak. Widzimy tu od jednej strony jest zaokrąglone, tak samo tutaj. I te ząbki jakby idą do góry. I wtedy powinno nam to pasować. Trzeba to wcisnąć lekko, używając siły, żeby było takie pyk, tak jak teraz. No i powinno być git. I to samo sobie powinno spłynąć. Tak? O, musiałem trochę wcisnąć. I teraz spływa. Także tak jak widzimy, system ten nie jest w pełni idealny. Trochę tej magencie pomożemy. Czyżby to już była cała magenta? Wygląda na to, że tak. Także no, założenie świetne, realizacja nie najgorsza. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Tak jak widzicie, miałem lekki problem z uzupełnieniem tego, ale nie było tragedii. W miarę łatwe, w miarę intuicyjne, po prostu wlewamy. Te buteleczki już chyba raptem na wyrzucenie. Podłączmy ją do sieci i sprawdźmy, czy to włożenie papieru jest dobre. Oczywiście jeszcze Wi-Fi setup. Drukarka wydaje dziwne dźwięki, jakby chciała przeczyścić te tusze, zaciągnąć. Być może tak się dzieje. I drukarka wyświetla błąd, który tak naprawdę nie jest błędem, tylko pytaniem o konfigurację. Wybierz lub OK. A góra dół to jest plus minus. Konfiguracja przez aplikację, przez LCD, przez sieć. A spróbujmy przez LCD. Wypełnij zbiornik tuszu, otwórz pokrywę tuszu. Uzupełniono. Plus. A, czy cyjan uzupełniono, to po kolei. Uzupełniono yellow? Tak. Uzupełniono black? Tak. Przygotowanie tuszu zajmie 4 minuty. Gorzej się czyta komunikaty na jednolinijkowcu, nie? Ale mi się wydaje, że te kilka stów, kurcze blade, ile rzeczy czytacie z wyświetlacza drukarki, czego nie możecie przeczytać na laptopie. Data i czas. Rok 2025, no drukarka z tego roku. Mamy czyszczenie tuszu, proszę czekać. Dwa spostrzeżenia mam. Wymienię oryginalny przewód na taki, który z dwóch stron jest kątowy, ponieważ no będzie on za szafką, no i taki po prostu lepiej przylgnie. A butelki można uciąć w połowie i <laughs> zrobić z nich takie uniwersalne lejki do nieoryginalnych tuszy na przykład. Dobra, coś źle włożyłem papier.
Sprawdź, czy kropkowanie są widoczne. No, jest nieźle. Ciekawe, dlaczego black jest potrójnie. Jakość OK, plus zakończone. A4. Tutaj od frontu widzimy tuszę. Ok, mamy dość ciekawy setup kalibracji. Bardzo długo drukował nam taki arkusz regulacyjny. Tak on wygląda. I wydrukowała się też instrukcja, że należy umieścić go w ten sposób. No i tak zróbmy. Umieśćmy go na szybie skanera w ten prawdopodobnie sposób. I teraz on nam się będzie skanował. Konfiguracja ukończona. Ok. Próbujmy sobie przekopiować ten arkusz na próbę. Jak widzimy, gdy mamy mało miejsca przed drukarką, to nam to spada na ziemię, ale arkusz przekopiował się w miarę szybko i w miarę dobrze. Oczywiście ustawienie jakości kopii tutaj mamy, normalne bądź najlepsza. Prawdopodobnie musimy tutaj ustawić sieć, szukanie SSID. Przyjmuje mi dane. Próbowałem wydrukować z telefonu. Musiałem tylko wpisać w telefonie adres IP, ponieważ ten plugin Brothera do drukowania już miałem od tamtej drukarki. Drukuję datasheeta LM317, dwie pierwsze strony na próbę. Tak jak widzimy, wydrukowało się w całkiem ładnej jakości. No, jest spoko, ładnie drukuje. Mi działało właśnie ze starą aplikacją. Teraz się zorientowałem, że jest ta nowa, Mobile Connect, tam jest coś o aktualizacji software'a. Spróbuję ogarnąć to z poziomu tej aplikacji i przetestujemy jeszcze z komputera. Może ta konfiguracja przez aplikację byłaby łatwiejsza, ja tutaj ręcznie przeprowadziłem tą kalibrację i ręcznie podałem hasło do Wi-Fi, ale działa. W międzyczasie się trochę rozchorowałem, więc przepraszam za mój głos, dogram resztę bez twarzy. Gdy drukarka nie drukuje i oczekuje, widzimy tryb spoczynku. Okazuje się, że żeby drukować z telefonu bądź z komputera, nie potrzeba jakiejś wielkiej konfiguracji. Większość programów i aplikacji, które miałem do tamtego Brothera, również działa, ale są nowe. Rzeczywiście jest ten Mobile Connect oraz także jakiś program, który pobrałem na komputer. Miał to być Brother Utilities, ale chyba to jest jakoś połączone z iPrint and Scan. W każdym razie wrzucę wam tu screeny. Aha, i jest potrzebne hasło, które jest z tyłu drukarki. Ja je tutaj zacenzurowałem na filmie, ale pokażę wam fragment, bo taka śmieszna anegdotka w sumie. Miałem problem, żeby się zalogować do tej drukarki. Okazało się, że literka L w haśle to tak naprawdę cyfra 1, więc na takie rzeczy trzeba uważać, nie? Dobrze, że na to wpadłem, bo bym tego software'u nie zaktualizował i ten update już się zrobił. Trzeba jeszcze sprawdzić drukowanie dwustronne. No rzeczywiście jest trochę problem przeglądać te menu, jak jest tak mało przycisków. Nie mamy pełnego krzyżaka, nie mamy back cofnij, tylko mamy stop, zakończ, czyli exit. I co jeszcze zauważyłem? Kiedyś była taka nagonka, nie wiem czy nagonka, czy nie nagonka, że niektóre drukarki mają licznik stron właśnie.
Czyli taki jakby trochę przebieg urządzenia. I tamta nasza DCP-J315W podobno go nie miała, no bo producenci już wtedy dążyli jakby do ograniczenia możliwości urządzenia, jeśli chodzi o działanie z upływem czasu. No czyli prostymi słowami chodzi o to, żeby wasze urządzenie po jakimś czasie się zepsuło, żebyście kupili nowe, niestety. I podobno ten licznik stron właśnie po to był, że jak wydrukujesz określoną ilość stron, to drukarka się kończy, bo producent ją na tyle przewidział i proszę iść do sklepu kupić nową, żeby producent zarobił po raz kolejny. No DCP-J315W, tak jak mówię, z małymi problemami, ale jednak cały czas chodziła przez 10 lat i zapewne po naprawie chodzić będzie dalej. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Nie wiem, jak to wygląda, czy ten przebieg jest tylko taki informacyjny, czy rzeczywiście drukarka po iluś wydrukowanych stronach się zablokuje. No udało mi się ją skonfigurować bez aplikacji, tam wielkiej konfiguracji nie było, tak jak widzieliśmy, ona sobie zeskanowała tylko ten arkusz regulacyjny i według tego się ustawiła. Przykładowy laptop z Windows 11. Na Windows 11 również to działa, mamy tutaj drukuj, skan i to jest połączone także ze status monitorem, czyli gdyby coś się działo w drukarce, zablokował się papier, brakowało atramentu, no to powinno się na komputerze pokazać. Chciałem przetestować druk dwustronny i musimy tutaj zmienić to ustawienie. A nie, ona pobiera tą stronę sama i drukuje jeszcze raz. Z pewnością jest to jakieś ułatwienie. Lepsze to niż przekładanie stron samemu. Także no spoko. Zabawnie to wygląda, ale druk dwustronny działa, czyli najważniejszą rzecz przetestowałem. Wszystko zależy od ustawień drukowania. Może on być włączony lub wyłączony. O, to była już ostatnia strona, więc tak. Dowiedziałem się jeszcze, że żeby ten papier nie spadał na ziemię, to tutaj podobnie jak tamta drukarka, wysuwa nam się z tej górnej części takie ramię trzymające kartki. I wtedy jak mamy krótką szafkę, to nie będzie nam zjeżdżać. No, może ktoś o to zahaczyć się teoretycznie, jeśli by to stało przy krawędzi, ale tak jak tutaj nie jest źle. No i musimy pociągnąć za to górne, bo gdy pociągniemy za dół, to wysuwa nam się cała właśnie kieszeń z papierem. Papier zwykły A4, ok. System widzi drukarkę bez problemu. Wydrukowałem stronę testową. Możemy sobie ją zeskanować. Skanuj do PC. O, tutaj nam się automatycznie wyświetliło. I słychać, że skanuje. Pyta o następną stronę nawet. A możemy dać następną stronę.
Jeśli odrzuciłem następną stronę, to on przetwarzał i wrzucił on nam to do folderu i automatycznie zapakował on nam to do PDF-a. Na kolejnej stronie mamy tą fizykę. Wiadomo, że prześwituje druga strona, ale spoko. No więc spoko. Drukuję, skanuję i kopiuję. Zarówno z komputera, jak i z telefonu. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Według mnie nie warto dopłacać do drukarki z kolorowym wyświetlaczem. Taka jednolinijkowa wystarczy. Tym bardziej, że możemy konfigurować także z poziomu komputera.